Powiedz mi, z czego dzisiaj był egzamin?
Historii.
Z historii, W O S u i zaraz będzie z polskiego.
Z historii oraz z wiedzy o społeczeństwie.
Nie jestem pewna, no nigdy nie jest się pewnym po takim egzaminie stresującym, czy dobrze się zrobiło, czy nie, ale wydaje mi się, że był łatwy.
Nie pamiętam. Z historii i W O S u.
Trudny był?
No, średni.
Zależy dla kogo, jeżeli ktoś się uczy tak, no to egzamin był łatwy, ale chociaż dla mnie to tak powiem, że średni, bo nie na każde pytanie znałem odpowiedź, no ale może być, ujdzie.
Ja tam sto procent pewnie będę mieć.
No powiedzmy.
W której części najbardziej się obawiasz?
Języka polskiego.
Mm, matematyki. Chyba wszyscy.
Angielski i część humanistyczna. Polski.
<laughs> Matematyki.
Matma.
Przyrodnicze.
Albo przyrodnicze.
Chyba przyrodnicze.
Rozszerzenie angielski. Wszystko. Przyrodnicze i właśnie historii.
Y, polskiego.
Historia.
Gdzie wybieracie się do szkoły?
Gastronomik, hotelarka. Gastro, y, technik żywienia.
Rondo.
Puszkin jak się dostanę, ale nie wiem.
No nieźle.
Y, do gastronomika.
Albo gastronomik, albo elektryk.
Jakaś tam ofensywna zawodówka może. Zobaczymy, na co ceny pozwolą.
Pana Rondo.
E, rondo bądź warszawska. Rondo albo mechanik.
Nie wiem, dużo jest propozycji, dużo wyboru, muszę się w końcu zdecydować.
Jak długo się uczyłaś?
E, no trzy lata, całe, całe gimnazjum.
Wczoraj też się uczyłaś? Powtarzałaś sobie?
Miałem zamiar, ale się nie udało.
Długo się uczyłyście?
Nie w ogóle.
Ja tydzień przed egzaminami zaczęłam powtarzać.
A ja w ogóle ja też nie.
Okej, a uczyłyście się do ostatniego dnia? W sumie ty.
No. Uczyłam się.
Okej.
Miałyśmy się uczyć już, no trzy lata były, żeby się uczyć do testów, więc...
No uczyłam, starałam się uczyć systematycznie, ale to tak niezbyt wychodzi zawsze, ale przed egzaminami powtarzałam sobie jeszcze trochę.
Do ostatniego dnia się uczyłaś?
E, tak, wczoraj też powtarzałam.
Wcale. Dwa lata.
Ja mało się uczyłem, wolałem się nie stresować przed egzaminem.
Ile było zadań?
dwadzieścia pięć chyba?
Nie wiem, z trzydzieści chyba.
No, gdzieś koło trzydziestu z historii i pięć z W O S u.
dwadzieścia pięć? Jakoś tak.
Nie wiem, dwadzieścia pięć, sześć?
dwadzieścia sześć.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć?
Jakoś tak, dwadzieścia pięć.
Jaka była twoja pierwsza myśl po przebudzeniu rano?
Jak się najlepiej ubrać?
Żeby nie pójść zestresowanym na ten egzamin.
Będzie dobrze. Ja byłam szczęśliwa.
Ja też, taka wyluzowana.
Pełna energii.
Zero stresu.
Spoko, przyszłam za późno.
Czy mogę nie iść do szkoły?
Testy dzisiaj. Nie wiem, żeby się nie stresować może.
Następne.
Nie wiem, po prostu wstałam i takie, o dzisiaj egzamin i no nic, tak jak zazwyczaj. Nie było jakoś wyjątkowo.
Były dwa razy, dwa razy więcej, A sto panów, co były teraz,
Egzamin przebiega zgodnie z procedurami. Wszyscy uczniowie zgłosili się na egzamin. Nikomu do tej pory egzaminu nie unieważniłam. Mam nadzieję, że napisali to, co nauczyciele usiłowali ich przez trzy lata nauczyć, tak? Mają teraz przerwę, a za chwilę będą pisać język polski.